Dzień dobry, witam wszystkich na wystawie w Centrum Kultury AGORA, UGLYIKI. Wystawa realizowana jest w ramach projektu ALE sztuka. Dzięki temu projektowi, który realizujemy od ponad roku, udaje nam się prezentować młodych i dobrze rokujących artystów, najczęściej wrocławskich. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby opowiedzieć kilka zdań na temat prac Moniki Gil. Monika jest studentką drugiego roku Akademii Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu na Wydziale Grafiki. Cześć Monika.
Cześć.
<laughs> Bardzo się cieszę, że znalazłaś się u nas w przestrzeni Centrum Kultury AGORA i że możemy pokazać Twoje prace, bo jak do tej pory chyba nie wiele razy można było je zobaczyć we Wrocławiu.
Tak, zgadza się.
Nieczęsto można Cię zobaczyć we Wrocławiu, bardziej poza. Czy mogłabyś o sobie opowiedzieć, gdzie aktualnie studiujesz, co może studiowałaś, czym się interesujesz i co Cię inspiruje do działania?
Studiuję teraz na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu grafikę. Studiowałam kiedyś też historię sztuki na Uniwersytecie Wrocławskim.
A w Twoich pracach co jest dla Ciebie inspiracją?
Inspiruje mnie bardzo sztuka średniowiecza, różne dziwne gatunki zwierząt i roślin. Inspirują mnie też mitologie, na przykład na tych pracach, które tu widzimy, można zobaczyć pewne inspiracje mitologią. Inspirują mnie też, ży- <laughs> inspiruje mnie też życie codzienne, takie podglądanie jakby życia codziennego i pewien rodzaj brzydoty, który też można tutaj zauważyć.
Aczkolwiek Twoje prace są bardzo ekspresyjne właściwie, no, dla, w mojej ocenie one nie są brzydkie, one są bardzo żywe i, no i wręcz takie radosne. Mi się wydaje, że są radosne.
Dla mnie brzydota nie jest czymś smutnym, jak dla większości ludzi, tylko właśnie jest związana jakby z miłością i radością, co widać tutaj. No, aczkolwiek te postacie no, nie są jakby idealne i ładne.
Mhm. I może o to chodziło, żeby, żeby pokazać tą brzydotę w piękny sposób.
<laughs> Mają przedziwne miny, nie...
Powiedz nam, dlaczego masz taki pseudonim, dlaczego UGLYIKA? Czy to też nawiązuje do, do tej brzydoty?
Tak, właśnie to jest pseudonim, który powstał dawno temu i nawiązuje właśnie do mojej miłości do brzydoty. Mam, mam słabość do, do, do brzydkich psów, brzydkich rzeczy.
Mm. Do brzydkich psów. I czasami y, można to również y, zobaczyć na, w, w Twoich pracach.
Tak. Tak, można obejrzeć tutaj e, między innymi mojego pieska z przodozgryzem.
Jak powstawały te prace, w jakiej one są technice? Powiedz nam coś o technice. Y, wiemy też, że robisz nie tylko malarstwo, grafikę. Y, wiemy, że zajmujesz się też animacją poklatkową, także y, powiedz nam coś o tym.
Mhm. Obrazy, które tutaj widzimy, są wykonane techniką akrylową. Jest to tusz akrylowy i farby akrylowe. Jest też rysunek akrylem. No i te prace pochodzą właściwie z takich trzech moich cykli. Właśnie które najpierw rozpoczęły się przez fascynację mitologią e, słowiańską. E, no i tak jak widać właściwie, jak zmieniał się ten styl, jakby tutaj tak, że
Woluował. A te cykle jakoś się nazywają? Miały swoją nazwę?
nie, to są po prostu etapy jakieś, tak, to są, są eksperymenty po prostu, tak, jakie przeprowadzam, e, sprawdzam, jak coś będzie działało i kiedy już to sprawdzę, to przechodzę do następnej rzeczy, tak zazwyczaj pracuję.
Etapy w twoim życiu też, tak? Mhm. Mhm.
E, teraz zaczyna mnie inspirować też, e, interesować rzeźba i ceramika i chciałabym postacie, które e, gdzieś tam lubię projektować, e, uprzestrzeniać. Mhm.
Ja powiem Ci szczerze, że patrząc na pracę odnoszę wrażenie, że może się mylę, że są one inspirowane street artem czy i graffiti.
Mhm.
Czy też czerpiesz z tych gatunków trochę?
Znaczy na pewno nieświadomie, a dużo ludzi mi to, że tak powiem, zarzuca, ale niewątpliwie jestem jakoś tam związana ze światem graffiti, jest mi bliski, więc może gdzieś tam mimochodem po prostu to widać, tak?
Mhm.
Może przez używanie czarnego konturu na przykład, czy takie proste formy, może faktycznie <laughs> może się to jakoś kojarzyć.
Tak. Mhm.
Mhm.
A czy przenosiłaś, czy próbowałaś przenieść swoje prace właśnie w, w przestrzeń publiczną? Kiedykolwiek?
Zdarza się gdzieś zobaczyć.
Zdarza się. <laughs> Czyli możemy ich doszukiwać się we Wrocławiu.
Tak, można nie wiedzieć, że się je widzi na przykład.
Powiedz nam jeszcze, Ika, a coś o animacji poklatkowej, bo wiem, że można było Cię zobaczyć na e, fajnym wrocławskim projekcie Kinomural i, e, i, i co to było i jak Ty się w ogóle tam znalazłaś?
Mhm. Tak, interesuje mnie też animacja. Lubię, jak poruszają się te dziwne stwory, które jakby rysuję. Przede wszystkim jest to dla mnie bardzo fajna zabawa i jest to dla mnie zabawny proces tworzenia. Bardzo lubię pracować z dźwiękiem, z obrazem, jakby mieszając to razem, to też jest dla mnie coś, czym mogę rozwijać jakby ten swój rysunek.
Jak się znalazłaś na Kinomuralu? Zgłosiłaś się? Tak, może o tym powiedz.
Tak, zgłosiłam się i po prostu obejrzano moje prace i spodobały się i zostały już tam.
Wystawa UGLYIKA do oglądania na razie w internecie, a w miarę możliwości w Centrum Kultury AGORA przy ulicy Serbskiej pięć A. Zapraszamy, jak tylko będzie to możliwe.